piętnaście sekund. I uwaga, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start.
Jedzie ta żewa. Poszła czołowa. I zapraszam.
Na fakty zaprasza Anita Werner.
Dobry wieczór. Czas na fakty, a dziś w faktach wielkie pieniądze i wielka polityka, także wielkie fiasko. W Brukseli nie ma zgody. Szczyt się skończył, będzie następny. Unijni przywódcy jadą do domu.
Start.
Odrzuciliśmy propozycję, ale uważamy, że porozumienie jest nadal możliwe.
Każde euro musimy dokładnie obejrzeć, zanim je wydamy.
Tragedią byłoby, gdyby rozjechali się ze świadomością, że nie ma szansy na porozumienie.
Pół kroczku do przodu.
Wierzę, że zakończymy negocjacje na początku przyszłego roku.
Jedziesz, studia.
To dziś w faktach temat numer jeden, a co jeszcze przed nami? Cela dla niedoszłego zamachowca Brunon K., więzień N pod specjalnym nadzorem.
Start.
Został zakwalifikowany do kategorii stwarzających poważne zagrożenie.
Nie powinniśmy zaniedbać niczego.
Studia.
sto dni dookoła świata, czyli rejs po rekord i po marzenie.
Start.
Największym oceanem na świecie jest ludzka głowa, ludzki mózg.
Żebyś nie musiał tego używać na szczęście, tak?
Studia.
Głos papieża i zamieszanie w szopce.
Start.
Szopka, wołek, osiołek.
Dwa kroczki.
Benedikt szesnasty zauważył w żłobie, w stajni nie było.
Studia.
Zapraszam na fakty w T V N i w internecie.
I teraz na prompterek tam, tak? Proszę.